Witajcie moi drodzy, często w naszej firmie mamy taki problem, za które zadanie obecnie się zabrać, które sobie zaplanować, które jest już wykonane, gdzie uporządkować jakieś ważne może dla nas dane. Dlatego też w tym materiale chciałbym Ci przedstawić platformę Trello. Jest to platforma właśnie do planowania tutaj zadań w Twojej firmie, w Twoim biznesie. Jeżeli interesuje Cię ten temat, daj mi dosłownie trzy minuty, bo tyle potrwa ten film, film i właśnie przedstawię Ci tutaj wszystko od początku. Zapraszam.
Dla osób nowych na kanale polecam odebrać darmowego e-booka na naszej stronie o tematach zarabiania. Polecam również rozważyć subskrypcję, a jak macie pytania, uderzajcie mailem lub na Instagramie.
Moi drodzy, na sam początek wchodzimy oczywiście na stronę trello kropka com i zakładamy tutaj konto. Tego nie będziemy pokazywać, bo jest to banalnie proste. Następnie musimy utworzyć naszą tablicę. Możemy tutaj segmentować sobie jakby w naszej firmie dane działy, na przykład jeden dział odnośnie e-commerce jest właśnie do tej tablicy, inny odnośnie produkcji do tej i w tym wypadku właśnie stwórzmy sobie taką przykładową tablicę. Ciekawy tutaj sposób jakby planowania tego wszystkiego jest układanie sobie jakby od lewej do prawej tych wszystkich tutaj zadań, czyli przykładowo zlecone zadanie pracownikom, pracownikowi jest przykładowo w tej pierwszej tej karcie. Dodajemy sobie właśnie przykładowo wydrukuj listy zamówień z dnia powiedzmy dwudziestego piątego czwartego dwa tysiące dwudziestego czwartego. I w ten sposób możemy sobie tutaj jeszcze oznaczyć jakby osobę, która ma wykonać to zadanie w tej tutaj karcie członkowie. Tutaj po prostu dodajemy sobie albo maila, albo inicjały już później osób dodanych do systemu. Możemy sobie zaznaczyć datę, możemy dodać dodatkowe zadania, czyli przykładowo jakiś, nie wiem, format tego drukowania, czy coś dowolnego tutaj odnośnie tego, co, czego dotyczy to zadanie. Możemy sobie właśnie zaplanować, że deadline jest do końca dnia, powiedzmy do dwudziestej drugiej trzydzieści osiem. Wtedy to się wszystko tutaj tak fajnie prezentuje, wyświetla i osoba wie, że musi to po prostu wykonać. E, jakieś pola niestandardowe też tutaj możemy zrobić, a jeżeli nam już ta karta nie jest potrzebna, klikamy sobie zarchiwizuj i możemy później usunąć. E, ja to w ten sposób właśnie tutaj widzę, że jest to dobry sposób planowania, więc tak, tutaj możemy dać na przykład zlecone zadania, tutaj do zrobienia, czyli już przykładowo ktoś jak jest przed realizacją, już sobie tu zapoznał się jakby z tym zadaniem, wie, że musi to zrobić. W momencie, kiedy wykonuje dane zadanie, możemy sobie dać do kolejnej karty, czyli w trakcie realizacji. Kolejna bardzo fajna rzecz, tak jak mówiłem wcześniej, jakieś ważne dane, jakieś listy haseł możemy sobie tutaj fajnie też zapisywać, ewentualnie linki do jakichś dysków Google'a, e, zdjęć i tak dalej, listę hurtowni, listę metod płatności, jakieś, e, przykładowo hurtownie, jak-, jakieś też paczki, kurierzy i tak dalej. I zadania wykonane, żeby się też nie pogubić i wiedzieć, jakie zadania w danej firmie, e, tutaj wykonaliśmy. Tak jak mówię, jest to bardzo fajne narzędzie, bo możemy oznaczać inne osoby, możemy tu się łatwo komunikować, nie pogubimy się tak jak w mailu i serdecznie zachęcam do testowania tego.
Można też sobie wypisać na przykład zadania codzienne, czyli przykładowo zadania codzienne. Wpisujemy sobie na przykład dodać sobie tutaj TikToki na platformę, dodać TikToki, dodać Instagram Reels i tak dalej. I oznaczamy kogoś. Ewentualnie możemy też tutaj, bo kreatywność jest oczywiście dowolna, możemy sobie rozplanować przykładowo kolejny dzień, czyli dwudziestego szóstego czwartego dwa tysiące dwudziestego czwartego, godzina przykładowo dziesiąta zero zero, zrobić czynność pierwszą. Do dwunastej, dwunasta zero zero zrobić coś tam. Także możemy tutaj dowolnie planować. Koniecznie zachęcam stestować, bo jest to darmowa platforma. Nie jest to oczywiście w żaden sposób sponsorowany materiał, ale wprowadziłem to u siebie i działa to fascynująco. Znaczy w sumie to wspaniale, może tak to ujmijmy. E, dlatego też dlaczego miałbym się tym nie podzielić właśnie na moim kanale YouTube. A propos kanału YouTube, serdecznie zapraszam do subskrypcji. Dzielę się tutaj merytoryką odnośnie biznesu online, biznesu na Allegro, Amazonie. Nie leję wody, filmy trwają dosłownie trzy, cztery, maksymalnie pięć minut. Także myślę, że warto zasubskrybować i być na bieżąco w tym wspaniałym świecie e-commerce. No, ale fajnie mi się ułożyło zdanie. Zapraszam do subskrypcji i dziękuję za dzisiaj. Załóż konto na Trello i sprawdź sam.